Cześć, witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale i moje pierwsze pytanie do Ciebie to: jak się czujesz? To pyta moja trzydziestka trójka, moja szóstka, bo mamy sezon zaćmień właśnie teraz i wiem, wiem jak możesz się czuć, a więc zwracam pytanie, jak się czujesz? Jeśli czujesz się wyczerpana, niespokojna lub zupełnie rozkojarzona, to właśnie odczuwasz wzmożoną energię sezonu zaćmień. Obecnie znajdujemy się w okresie między zaćmieniami, kolejne nastąpi dwudziestego pierwszego września. I to, to energetycznie niesie z sobą tak ogromne natężenie. Energia zmienia się naprawdę z zawrotną prędkością. Linie czasu kalibrują się dość precyzyjnie. Co to oznacza? Teraz tak naprawdę mamy tak jakby dwie linie świadomości. To jest to, co my nazywamy liniami czasowymi i tak dalej, ale chodzi o dwie linie świadomości. One po prostu są równolegle i coraz bardziej się od siebie oddalają. Im bardziej one się od siebie oddalają, ty jako, jeżeli zajmujesz się gdzieś pracą właśnie duchową, pomagasz innym, jesteś w tak zwanym limbo, po prostu pomiędzy. Ty się rozciągasz, rozciągać, żeby pomóc tej linii, która tak naprawdę odchodzi, tym istotom, osobom, które tam się znajdują, przejść jeszcze na tą linię wznoszącą się. Możesz czuć się naprawdę padniętym. <laughs> Padniętym i wyczerpanym. Nie jest to oczywiście nic łatwego, nie? To już możemy się domyśleć. I energia ta dotyka każdego z nas. Po prostu każdego z nas. E, możemy teraz odczuwać bardzo mocno cykle, które tak naprawdę już dawno wygasły. One są naprawdę z impetem usuwane z drogi Twojej. Kiedyś to, co wydawało się proste, może nagle okazywać się strasznie ciężką pracą. Um, te czynności, które zazwyczaj były wykonywane bezproblemowo, teraz mogą być bardzo ciężkie. Po prostu one nie są już tak jakby dopasowane do Ciebie, dostrojone do Ciebie. Ciało, umysł, duch próbują dostosować się do tej zmiany, a proces ten może powodować uczucie właśnie niepokoju. To jest tak jakby ta stara część Ciebie po prostu odchodziła. W tej fazie adaptacji możesz odczuwać frustrację z powodu prostych zadań, które wcześniej wydawały się bezwysiłkowe. Wzorce snu często wahają się między skrajnościami. Niektórzy mogą odczuwać niepokój w nocy, podczas gdy inni śpią znacznie dłużej niż zwykle. Utrzymanie koncentracji może być dość trudne, a motywacja również trudniejsza. Nawet takie drobne decyzje mogą wydawać się bardzo skomplikowane.
Lęk może wzrosnąć również bardziej niż zwykle, wywołując uczucie takiego wewnętrznego napięcia, które po prostu bardzo trudno jest ignorować. Możesz również zauważyć, że ludzie wokół Ciebie są bardziej irytujący, mogą Cię bardziej triggerować lub możesz odczuwać potrzebę takiego kompletnego, całkowitego wycofania się i spędzania więcej czasu w samotności. Wszystko to, to są właśnie sygnały, że Twoja własna energia jest kalibrowana na nowo, a po prostu Twój organizm przystosowywuje się do tych wyższych wibracji. Zaćmienie tworzy w Twoim życiu wyraźny taki moment przed i po. Podkreśla cykle, które dobiegły końca i precyzyjnie je oczyszcza, tworząc niezaprzeczalnie tak naprawdę zakończenia i równie potężne początki. Ja mogę z mojego własnego doświadczenia powiedzieć, że ostatni sezon zaćmień, w ostatni dzień została podjęta decyzja o rozwodzie, o rozstaniu, więc gdzieś ten korytarz zaćmień też tak mocno na mnie wpłynął i teraz tak mam odczucie, że te rzeczy, które doprowadziły do zamknięcia tamtego cyklu, teraz jeszcze przybrały na tempie po to, abym ja mogła się uwolnić. Tak naprawdę uwolnić się z mojego własnego matrixa, gdzieś z myśli, z lęków, z tych wzorców, które jeszcze mnie na najgłębszym możliwym poziomie po prostu blokują. I uwierzcie mi, my nie mamy świadomości, co to jest. <laughs> Naprawdę. To jest wszystko zależne po pierwsze i od pola morficznego rodu, Twoje poprzednie życia, to, co się gdzieś bardzo głęboko w Twojej pamięci komórkowej zapisało. I my wiele rzeczy musimy tak jakby doświadczyć. I wiecie, jak jest. Te lekcje przychodzą non-stop, cały czas te same, one po prostu powracają. Aby sprawdzić, czy zareagujesz już inaczej, czy zauważyłaś lekcję, czy wiesz, co masz z tego wyciągnąć, czy wiesz, czego chcesz i czy wiesz, jak Ty masz wybrać siebie. No. I takie uwolnienie może przybrać wiele form. Na przykład może dotyczyć emocji, które trzeba po prostu przez siebie przetworzyć, przepuścić. Może dotyczyć sposobu myślenia, który ogranicza Twój rozwój lub zobowiązań, które już nie służą Twojej przyszłości. Może to również właśnie przynieść zmiany w relacjach, zwłaszcza tych, które mm, obciążają Twoją energię, zamiast ją wzmacniać. Zaćmienie rozjaśnia a, bardzo precyzyjnie Twoją przestrzeń, odcinając to, co już nie należy do Ciebie, nie mogło, po to, aby mogło tak naprawdę powstać to wyższe dostosowanie i dostrojenie do tej wyższej linii, do Twojej rzeczywistości, do Twojej wibracji. Jednocześnie energia ta bardzo często budzi takie głębokie pragnienie um, posiadania czegoś innego w życiu, w Twoim codziennym życiu. Czuję, że Twoja dusza, Twoje serce wyrywa się do czegoś. No, dokładnie tak jest. Możesz pragnąć na przykład zdrowszych i bardziej wspierających relacji. Albo możesz poczuć nową potrzebę takiego pożywnego jedzenia, w ogóle zmiany diety, diety, nowego hobby, czy w ogóle kreatywnych zajęć, które inspirują Cię do rozwoju. Praca, którą kiedyś, która kiedyś wydawała się taka akceptowalna, spełniała Cię, teraz może wydawać się niesatysfakcjonująca, co prowadzi Cię w stronę właśnie nowych możliwości, ról, które mają po prostu głębszy sens. U niektórych ten wpływ wywołuje niezaprzeczalną potrzebę przeprowadzki lub stworzenia zupełnie nowej przestrzeni życiowej. Te pragnienia są sygnałem, że Twój duch zestroił się już z wyższą wibracją i teraz poszukuje doświadczeń, które w pełni odzwierciedlą tą częstotliwość. I tutaj znowu wtrącę e, moją własną historię, moje własne doświadczenie. Bo w momencie, kiedy zapadła decyzja o rozwodzie, u mnie od razu było dobrze, to ja wracam do Polski i, i zwalniam się z pracy etatowej. Zobaczcie, ile rzeczy zadziało się naraz, nie? Więc ja też przyznaję tutaj, mój układ nerwowy też potrzebuje uspokojenia i czasem, e, czasem potrzebuję po prostu się odciąć. I w tym nie ma nic złego i to samo polecam też Tobie. E, jeżeli czujesz, że za dużo bierzesz na swoje barki, że gdzieś emocje świrują, że po prostu ten wulkan w Tobie zaraz wybuchnie, gdzieś jest schowana złość, której jeszcze może nie wyraziłaś, nie wyraziłeś, to pozwól sobie na to uwolnienie. Pozwól sobie na odcięcie, pozwól sobie na po prostu odpoczynek, na bycie w samym sobie, bo dopiero wracając do środka jesteś w stanie zauważyć, co tam się dzieje. Rozpoznać siebie, zauważyć, może też zauważyć to, co już Twoje po prostu nie jest. Nie? Dokładnie tak. Um, zaćmienia to są bardzo często znaczniki karmiczne, często zamykają cykle, które trwają lata, nawet dekady. I jeśli tak przyjdziesz, przyjrzysz się minionym zaćmieniom, możesz zauważyć, że zbiegały się, że zbiegały się one z zakończeniami, początkami lub znaczącymi zmianami kierunku Twojego życia. One pełnią funkcję energetycznych punktów kontrolnych, które kierują Cię w stronę najwyższego rozwoju, nawet jeśli zmiany wydają się nagłe lub trudne w danej chwili. Ja wiem, że you can do this. To, co odchodzi w tym okresie, odchodzi, ponieważ jego czas już się po prostu skończył. A to, co teraz wchodzi w Twoje życie, niesie ze sobą energię odnowy, odrodzenia, Feniksa.
Odpuszczanie w okresie zaćmienia może wywoływać silne emocje, ponieważ nawet niezdrowe wzorce lub wyczerpujące sytuacje mogą wydawać się znajome i trudne do uwolnienia. Możesz odczuwać smutek, frustrację, wybuchy gniewu, gdy stare więzy się rozluźniają, ale te emocje są częścią procesu oczyszczania. To oznaki, że energia aktywnie opuszcza Twój organizm, tworząc przestrzeń dla spokoju, uzdrowienia i jasności. I prawdziwym darem energii zaćmienia jest odnowa, która następuje po przejściu burzy. Gdy reset się zakorzeni, energia zaczyna wydawać się lżejsza. Ten dostęp do jasności staje się łatwiejszy, inspiracja płynie swobodnie. Pojawiają się nowe możliwości, nowe wspierające relacje, wspierające Twój rozwój. One po prostu albo się umacniają, albo po prostu się pojawiają. Wybory, które kiedyś wydawały się niejasne lub niemożliwe do zrealizowania, stają właśnie się jasne. A ta siła w Tobie wzrasta, bo ten ciężar starej energii po prostu ustępuje. Ta stara wersja Ciebie, i ja kilka dni wcześniej, kilka dni temu, dodawałam na relacji, że sama będę pisała do samej siebie list pożegnalny. Właśnie do tej starej wersji, do tej wersji, która już nie pasuje do nowej rzeczywistości, nie jest dopasowana do, do tego, mm, gdzie moje życie, gdzie moja wibracja jest po prostu teraz. I to nie jest łatwy proces, słuchajcie, bo żegnasz coś, czym się było przez jakiś czas, tak? Więc tak naprawdę uśmiercasz pewną część siebie. Ale po to, aby móc narodzić się na nowo. Z tą większą lekkością, już nie dźwigając na barkach nie wiadomo czego. Nie wiadomo kogo, może całego rodu. Może tych ludzi dookoła ciebie, może ich problemów, ich emocji. I bardzo często jest to raczej normalne, że odczuwamy niepokój, lęk, ponieważ my dalej po prostu kurczowo trzymamy się tych resztek starej energii. I może to być przywiązanie do związku, który już nic nie daje, rutyna, która nie wspiera już naszego rozwoju lub e, w ogóle przekonania, które nas ograniczają. Te fragmenty pozostają nawet po zakończeniu cyklu, dlatego teraźniejszość może wydawać Tobie się po prostu cięższa niż powinna. Zaćmienie już oczyściło cykle, które osiągnęły swój limit, zrekalibrowało Twoją ścieżkę i otworzyło nową przestrzeń dla rozwoju, obfitości i spełnienia. Wraz ze zbliżaniem się tego zaćmienia dwudziestego pierwszego września wezwanie do uwolnienia się od tego, co już nie należy, staje się coraz głośniejsze. Może to oznaczać zerwanie z wyczerpującym właśnie związkiem, porzucenie nawyków, które Cię wyczerpują, uporządkowanie domu lub przestrzeni osobistej, albo wybranie zupełnie nowego kierunku w pracy lub w życiu domowym.
Zakończenia, które teraz się pojawiają, to są tak naprawdę bramy. Każda z nich tworzy przestrzeń dla rozwoju, dobrobytu odnowy, odzwierciedlając osobę, którą stałaś się w ciągu ostatnich dziewięciu lat. To, co się teraz oczyszcza, pozwala Ci w pełni wkroczyć w kolejny rozdział Twojej podróży. Ten lżejszy, swobodniejszy, bardziej zestrojony z życiem, które jest po prostu Tobie przeznaczone. I ja wiem, ja wiem, że gdzieś wewnątrz Ciebie są lęki i coś się burzy. I to jest normalne. To jest normalne, a więc ukochaj siebie, przytul siebie i tyle. Idziemy w tą nową rzeczywistość. Z odwagą w sercu i w prowadzeniu duszy w zaufaniu. Dziękuję, że tutaj byłeś, byłeś. <laughs> I może do następnego razu. Życzę Ci miłego dnia, miłego wieczoru i nie wiem, miłego sezonu zaćmień. <laughs> Mo może tak powinnam powiedzieć. Hmm, pa, pa.